W dzisiejszym filmie zajmiemy się progiem rentowności. Mamy następujące zadanie. Przedsiębiorstwo w kwietniu planuje wytworzyć 5000 stolików. Zakłada się, że koszty stałe produkcji wyniosą 90 tysięcy, jednostkowy koszt zmienny 80 tysięcy, cena 110 zł. Na podstawie tych informacji mamy obliczyć ilościowy oraz wartościowy próg rentowności, a także zysk ze sprzedaży w przypadku 5000 stolików. Pierwsza rzecz, którą potrzebujemy, to ilościowy próg rentowności, który obliczamy następująco. Koszty stałe musimy podzielić przez różnicę pomiędzy ceną a jednostkowym kosztem zmiennym. To będzie nasz próg rentowności ilościowy. Mamy też wartościowy próg rentowności. On ma symbol PW i będzie liczony jako próg rentowności ilościowy razy cena naszego wyrobu. Te dwa wzory wystarczą nam do tego, żeby określić, ile wynosi próg rentowności. Wiemy, że próg rentowności ilościowy jest wyrażany w sztukach, natomiast próg wartościowy jest wyrażany w pieniądzu. W naszym przypadku są to złotówki. Czyli w pierwszym punkcie obliczamy ilościowy próg rentowności, czyli PI, koszty stałe 90 tysięcy złotych. Dzielimy na różnicę pomiędzy ceną, czyli 110 zł, minus jednostkowy koszt zmienny, czyli 80 zł i dostajemy, że mamy 90 tysięcy kosztu zmiennego dzielony na 30 zł, a więc nasz wynik wyniesie 3000 sztuk. Czyli tyle stolików musi sprzedać nasze przedsiębiorstwo, aby jego przychody pokryły koszty, które musi ponosić. Mamy też próg wartościowy, który oznaczamy, jak już mówiłem, PW i zapisujemy go jako PI razy C. W naszym przypadku już wiemy, że próg rentowności ilościowy to 3000 sztuk, natomiast cena w naszym przypadku to 110 zł, czyli wartościowy próg rentowności wyniesie 330 tysięcy złotych. To jest odpowiedź. Możemy zapisać sobie też interpretację do naszego progu rentowności.
I zapisujemy. Przedsiębiorstwo musi sprzedać 3000 sztuk stolików, żeby osiągnięte przychody pokryły koszty. I interpretacja wartościowego, czyli PW, możemy zapisać w następujący sposób. Przedsiębiorstwo musi osiągnąć przychód w wysokości 330 tysięcy złotych, aby pokryć koszty stałe oraz koszty zmienne. Czyli podsumowując, próg ilościowy mówi, ile sztuk, w naszym przypadku 3000, próg wartościowy mówi, ile musi wynieść przychód, w naszym przypadku 330 tysięcy złotych. Wracając do naszego zadania, mamy jeszcze informację, żeby policzyć zysk ze sprzedaży. Nasz zysk ze sprzedaży będzie wyglądał następująco. Od naszych przychodów odejmujemy najpierw koszty stałe, a później jeszcze koszty zmienne. Czyli w naszym przypadku liczymy najpierw przychody. Wiemy, że planujemy sprzedać 5000 sztuk i wiemy, że cena za sztukę to 110 zł, więc nasze przychody wyniosą 550 tysięcy złotych. Koszty stałe są wyrażone kwotowo i one wyniosą w naszym przypadku 90 tysięcy złotych i jeszcze są koszty zmienne. Jak sama nazwa wskazuje, zależą od ilości wytworzonych produktów, czyli koszt na jeden produkt to było 80 zł razy 5000 sztuk, czyli w naszym przypadku będziemy mieli 400 tysięcy złotych i nasz zysk ze sprzedaży Wyniesie w takim razie 550 tysięcy minus 90 i minus koszty zmienne, czyli minus 400 tysięcy. Czyli nasz zysk ze sprzedaży wynosić będzie dokładnie 60 tysięcy złotych. Pamiętamy o jednostce.